Hej, cześć, siemanko, z tej strony MTR. Tak na wstępie chciałbym ogłosić, że filmiki z mojego i Krausika, że tak powiem, naszej współpracy się zakończyła, ponieważ, że tak powiem, Krausik i ja nie nagrywamy już razem, tylko osobno, ponieważ no, Krausik był Żydem, jest i będzie i nie da się z nim nagrywać, także teraz zacząłem znowu nagrywać. Nie miałem dość długi okres czasu internetu, ledwo co mi chodził, 1 gigabajt na sekundę, także teraz mam zwiększony do 3, a będę miał 8, także nie jest źle. Dobra. Teraz może co, gdzie, jak i dlaczego. Jesteśmy na serwerze 12ddxd. Już pokażę tutaj spawna ogólnie. Respimy się tutaj. Wyskakuje nam od razu tabliczka z administratorem, serwer i tak dalej. Tutaj mamy sklep główny. Tam takie podstawowe pierdoły. Tutaj jest jajcarnia, już idę do niej. Wchodzimy do jajcarni i co mamy? Wciul mało kurczaków, 2, wcześniej było więcej. Ktoś zatłukł. Poczekajcie chwilę, no wyłączę czat, żeby nie było widać nic. Dobra. To się wytłukł, ale było ich więcej, także... Czekajcie, jeszcze chwilę. Spadły mi nagle FPS-y. Okej, teraz jest stałe 40. Dobra. Może przejdźmy dalej. Tutaj jest sklep z potionami, można to tak nazwać. Sklep chemiczny, coś ten deseń. No, złaź tu. No, tutaj jest to administrator. Tutaj mamy stół do enchantu, brodawki, pałki do zabawy, nie powiem jakiej, puste butelki, łzy gasta, redstone i tak dalej. Dobra, idziemy dalej, raczej lecimy. O, lag, sorry. Tutaj jest sklep rybacki. Jest łódka, jest ryba upieczona, wędka, ryba zwykła i jeszcze jedna łódka. Także całkiem przyjemnie. Tutaj jest stateczek płaski, krasnal.
Też płaski. Ale całkiem fajnie wygląda. Co by tutaj jeszcze powiedzieć? Tutaj nie wiem, na co się znajduje, jak się przejdzie tym tunelem. Aha, nic, dobra. Idziemy dalej. Tu jest wieża łucznicza. Także no, o. Mamy widok na całą okolicę. Tam są miecze, chyba z każdego rodzaju, jaki może być w Minecrafcie. Dostępny nie na modach oczywiście. Dobra, wylećmy już sobie stąd. Tutaj mamy... Nie wiem, tutaj jest chyba świniarnia, że tak to nazwę. Fuck. Fuck. Nie, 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 nie baguj się. Dobra, sorry za cofkę. Tutaj mamy świniarnię. O ile można to tak nazwać. W sumie nie wiem, czy to jest świniarnia, ale to szczegół. Jest mięsko świń. Tak, to jest świniarnia. A tutaj nie dość, że exp, to jeszcze mięsko. Dobra. Nieważne. Tutaj jest ekspiarnia. Spada tutaj taki pig zombie w dół. Albo dobra. Co tutaj jest? Tutaj też jest chyba pig zombie. Tak, też pig zombie. No i tuczemy dziada. Giń. Noż giń. No. W końcu. I mamy expa. Spidery. Można sobie zrobić łuk. Zombiaki, można wydropić marchewka, znaczy ziemniaki. Dobra, idziemy dalej. Co by tutaj wam jeszcze pokazać? Serwer jest nadal w budowie, także wiele na nim nie znajdziecie jeszcze, ale jest według mnie bardzo, bardzo fajne już są rzeczy zrobione jak na krótki czas trwania tego serwera. Tutaj widać już, według mnie ten serwer się dużo ładniej rozbuduje niż jest teraz, ale logo i tak dalej jest dość przyjemne tego serwera, jak będzie wyglądał w przyszłości. Także Serwer według mnie można polecić na kilku kanałach, także nie tylko u mnie, jak i u Virgilsa jeszcze zobaczycie skrypt taki krótki też tego serwera, ale już po rozbudowie. Oczywiście link na samym początku będzie u niego na kanale, także wydaje mi się, że będzie dość oblegany ten serwer. Także ja Was serdecznie zapraszam, link będziecie mieli w opisie filmu. Także ja się z Wami żegnam. Na razie.